Dzień dobry kochani, ja mam na imię Monika i witam Was bardzo serdecznie na moim kanale. Kochani, zapraszam Was na trzecią część. Jest to seria, którą sobie pozwoliłam nazwać Balkon dla oszczędnych. <laughs> Z tego względu, że będę w tym roku na balkonie sadzić rośliny, które będę mogła co roku znów ponownie tam wysadzać. Nie będę musiała wydawać pieniędzy na nowe sadzonki. To jest trzecia część. W poprzedniej części, ja przed sekundą nagrywałam tą poprzednią <laughs> część, ale oczywiście, żeby film nie wyszedł zbyt długi, postanowiłam podzielić na dwie części. W tamtej części pokazywałam Wam, jak już wyglądają bulwy po tygodniu od wysadzenia. A teraz pokażę Wam, jak to zrobiłam. W pierwszej części pokazywałam, że mam takie pudełko dość niskie. W tej już Wam pokazuję, że zmieniłam na takie wysokie, bo no, gdy one zaczną rosnąć, no to tam po prostu mi się to jakoś nie zmieści. Zresztą no wydaje mi się, że chociaż miejsce będzie dla korzeni. Może się mylę, może nie. W każdym bądź razie ja to pudło wykorzystam później na zabawki, <laughs> na przykład dla dzieci. Pudełko jest kupione w Action, 18 zł mnie ono kosztowało, ono 18 z groszami, niecałe 19 zł. Tu jest chyba około 18 czy 19, 19 litrów. O, widzę tam naklejkę, która mi przebija. 19 litrów. Włókno kokosowe, słuchajcie, będę korzystać z takiej kostki. Też kupiłam również w Action, cena około 5 zł, bodajże bez grosza. 10 litrów Wam z tego wyjdzie. I teraz, czy ja do tego pudełka wykorzystałam jedno? Chyba dwa. Chyba dwa, tak, do tego pudła wykorzystałam chyba dwa, dlatego że te bulwy trzeba jednak troszeczkę głębiej w to podłoże włożyć. Ale żeby nie było tak strasznie źle i żeby się nie okazało, że wydajemy znowu pieniądze na jakieś nowe podłoże, to później to włókno kokosowe możecie wykorzystać. Ja już będę sobie tutaj robić i Wam opowiadać. Możecie je wykorzystać. Czy mi się to dobrze nagrywa? Bo słuchajcie, drugi raz nie będę. <laughs> Nie, no jest okej. Możecie to włókno kokosowe sobie później wykorzystać. Możecie je dołożyć do innego podłoża, wymieszać po prostu jako dodatek do podłoża. Możecie je wymieszać na przykład, nie wiem, z jakimś rozluźniaczem i też wykorzystać. Także to nie jest jednorazowa inwestycja i później, nie wiem, to pudło wyrzucicie, bo nie wiadomo, co z tym kokosem zrobić. Hałasuję, przepraszam. Włókno kokosowe. Na temat włókna kokosowego też nagrywałam już kiedyś film i tam też pokazywałam krok po kroku, jak wybudzam kaladia i jak przygotowuję to włókno. No ale było to już dawno temu. Jest wiele nowych osób na kanale, więc pokażę Wam tak szybciutko jeszcze raz, jak to zrobić, ale odsyłam Was też do tamtych filmów, gdybyście chcieli zobaczyć. Dobra, mamy kostkę, mamy włókno. I teraz słuchajcie, nic prostszego. Ciepła woda, nawet nie przefiltrowana, tylko daję po prostu taką prosto z kranu. Chociaż jak będzie przefiltrowana, no to rewelacja. Zalewamy Oczywiście 1 litr tej wody nie wystarczy. Tutaj chyba nawet jest dokładna informacja, ile tej wody potrzeba, żeby tą kostkę nawodnić, ale chcę Wam pokazać, jak ona za chwilkę się zachowa. Także popatrzmy na tą kostkę, a ja Wam zaraz powiem, co oni tu napisali. Już szukam, szukam, szukam. Chyba 3,5 litra. Wlej 3,5 litra ciepłej lub letniej wody, pozostaw na około 15 minut. Zamieszaj niewielką łopatką lub ręką. Gotowe. Także ja Wam tylko pokażę mniej więcej, jak to zaczyna po prostu pić tą wodę. Trzeba to zostawić, tą kostkę na jakieś 15 minut i włókno kokosowe jest gotowe. Także no, musimy chwilkę poczekać. To może zróbmy tak, ja zrobię krótką przerwę, przyniosę jeszcze 3 takie pojemniczki, wleję już to i po prostu za chwilkę pokażę Wam, jak to wygląda. Houston, mamy problem. Słuchajcie, <laughs> pokażę Wam, co mi się przytrafiło. Pierwszy raz, znaczy nie pierwszy raz, pierwszy raz w tym roku. Ta kostka, zalałam ją wodą i słuchajcie, ona mi się w ogóle nie chce napić tej wody. I już mi się tak raz zdarzyło. Miałam kostkę taką z zeszłego roku i pomyślałam sobie, że nie wiem, może jest jakaś stara albo coś jest z nią nie tak. I powiem szczerze, że zostawiłam ją na całą noc i tam nie było tej wody za bardzo w tej kostce, więc wyrzuciłam ją, stwierdziłam, że może za długo leżała, może była zleżana, czy nie wiem, coś się z nią stało. I słuchajcie, mam drugi raz taką samą sytuację, że ta kostka kompletnie nie chce się napić wody. Nie wiem, czy jest stara, dlatego otworzę drugą i sprawdzimy. Także jeżeli będziecie kupować, to ja Wam proponuję zwrócić uwagę, żeby ta kostka nie była tak mocno zbita, tylko żeby była tak już lekko no taka rozprężona, <laughs> można tak powiedzieć, po prostu żeby nie była mocno zbita. Zaraz zobaczymy, jak się ta zachowa. To już nie jest pierwszy raz, kurczę, bo tamta no faktycznie przeleżała mi cały rok. Mówię, a pewnie jakaś stara i pewnie stąd ten problem, ale widzę, że niekoniecznie to była wina kostki. Znaczy kostki, no może jakiś zapas został jeszcze. Już jedną, jak widzicie w tamtym pudełku, jak widzieliście na poprzednim odcinku, miałam dwie i było wszystko ok. No a tutaj jest problem, więc nie wiem, czy trzeba dłużej poczekać. Dobra, jest tak, a tu? No tu jest nic. Dobra, wkładam drugą kostkę i patrzymy, co będzie się działo. Dzisiaj byłam w sklepie takim ogrodniczo-zoologicznym i widziałam, że tam są kostki również włókno kokosowe i takie zrębki kokosowe. No i cena takiej kostki 14 zł. No to tutaj 3 kostki takie w tej cenie można mieć, więc no...
Różnica jest spora. Jakby na to nie spojrzeć. Patrzcie. Jakby na to nie spojrzeć. Zobaczcie. Tu już odchodzi. Wszystko odchodzi. Czyli znowu trafiłam na jakąś felerną... O, zobaczcie. Przecież ile to trwa, no. Moment. Znowu trafiłam na jakąś kostkę, nie wiem, cegłę. <laughs> Trafiłam na cegłę. Zobaczcie, jak ona już puchnie tutaj, o, z każdej strony. No, tak, trafiłam znowu na jakiś taki egzemplarz. Także jeżeli będziecie kupowali, ona jest tania i no, opłaca się ją kupić, no bo 15 zł macie 3 tutaj. Zobaczcie, no tutaj nie ma problemu żadnego. O, zobaczcie, jak ona puchnie. Jakaś już zrobiła grubiutka. Zwracajcie uwagę, żeby nie kupować sobie takiej mocno zbitej, sprasowanej. Patrzcie, ta leży i dalej nic się nie dzieje. Nie wiem, co z nią zrobić. No nic z nią nie zrobię. Przecież nie pójdę teraz z taką mokrą kostką i powiem, no nie działa. <laughs> Wymieńcie mi na nową. No nic, no moja strata. Będę teraz. Mam jeszcze dwie te kostki. Teraz będę musiała jeszcze dokupić jednej, bo mi zabraknie. Więc zwróćcie proszę uwagę. O, zobaczcie, jak ona już puchnie. Jaka jest duża. O, wszystko się obsypuje fajnie. Najważniejsza rzecz jest taka, ale naśmieciłam, mogłam wziąć swoją podkładkę. No ale dobra. Bulwa ma tutaj u góry takie, u góry, z jednej strony jest taka wypukła, a z drugiej strony jest wklęsła, ma tutaj taką dziurkę. Jest po prostu taki otwór. Wygląda to <laughs> jak kluska śląska. <laughs> Więc kładziemy tą kluskę śląską tą dziurką do góry. I układam naprawdę ciasno tutaj, tak, jedna koło drugiej. O, widzicie mniej więcej, nie wiem, czy widzicie, więc może tutaj zrobię troszeczkę miejsca. O, i po prostu tak ją tutaj sobie położę. Później zostanie ona przeze mnie zasypana. I przygotowałam sobie, słuchajcie, takie znaczniki plastikowe. To jest taki zestaw, który kupiłam sobie również w Action bodajże w zeszłym roku. One chyba są też teraz. Ich tutaj jest 16. Jest marker. Można to później zmyć, wykorzystać co roku. Nie jest to jednorazowy zakup. Kiedyś próbowałam drewniane patyczki, ale powiem Wam, że różne rzeczy mi się lęgły na tych patyczkach, więc myślę, że na tych papierkach też tam chyba to wymienię, ale tam to pudełko jest za niskie po prostu i one mi się tam chyba nie chciały zamknąć, coś mi się kojarzy, albo i nie spróbuję. W każdym bądź razie i tutaj sobie przy tej bulwie włożę taki znacznik i będę wiedziała, że tutaj jest bulwa właśnie o takim kolorze. Ona już tutaj sama w sobie zaczyna coś wypuszczać, więc po prostu nic, tylko włożyć ją do tego włókna. Możecie to zrobić w ziemi. To nie jest tak, że po prostu w włóknie i tylko w włóknie i w ogóle w niczym innym. Nie, absolutnie. W zeszłym odcinku pokazywałam Wam, że perlit daje radę. Ja jej po prostu lubię kokos, bo nie muszę pilnować tego podlewania. On trzyma naprawdę bardzo długo wilgoć. Oprócz tego korzonki łatwo mogą się przebijać, te wszystkie łodyżki i inne części roślin mają po prostu ułatwione zadanie, dlatego że on jest taki sypki. Nie ubijamy tego, zostawiamy taką po prostu, o, tak, takiej leciutkiej, delikatnej formie wszystko. Także absolutnie ja Was tutaj nie ograniczam do włókna tylko, ale również możecie wykorzystać, zrobić to w ziemi. I jeżeli macie miejsce, to ja jednak polecam wysadzanie takich bulw do pojedynczych doniczek. Wtedy jest łatwiej wyciągnąć. Kiedy się te korzenie tutaj rozrosną, trzeba uważać, żeby nie pouszkadzać. Jest to do zrobienia, bo ja tak robiłam z kaladiami, ale nie ukrywam, że troszeczkę musiałam się przy tym namęczyć, napracować, a później już w kolejnym roku zrobiłam to w doniczkach i wyszło mi to o wiele prościej później, kiedy chciałam je przesadzić do docelowych jakichś tam doniczek, mis czy czegoś tam innego. Tak więc to chyba będzie tyle na dzisiaj, chociaż cały czas chodzi mi coś po głowie, że jeszcze coś chciałam powiedzieć, jeszcze coś chciałam <laughs> powiedzieć, nie wiem. Jeżeli macie pytania, piszcie oczywiście. Jeżeli chcecie mi coś doradzić i powiedzieć, dziewczyno, w ogóle co ty robisz, również piszcie, <laughs> bo na razie, słuchajcie, tutaj testuję, próbuję. Ojejku, wyciągam te śmieci, bo to tak nie może być. Dzień dobry kochani, witam Was po raz drugi w tym filmie. Zapraszam Was na małą aktualizację. Dzisiaj jest 12? Tak, 12 maja <laughs> i pokazuję Wam, jak wyglądają rośliny, begonie dokładnie, na ten moment. Takie małe ujęcie z góry. I tutaj jeszcze mam dwie takie sadzonki, które nie zmieściły mi się już do tego pudełka. Moi kochani, ja w pewnym momencie przesadziłam wszystkie te bulwy, one jeszcze były maleńkie, do doniczek, dlatego że jedna z nich tak mocno mi wyrosła, że musiałam ją wyciągnąć z tego pudełka, ponieważ ono nie chciało mi się zamknąć i w momencie przesadzania oczywiście złamał mi się pęd, więc stwierdziłam, o nie, tak nie może być. Wszystkie przesadziłam od razu do pojedynczych doniczek i tak Wam też polecam. Wystarczy spokojnie jedna kostka tego włókna, nawet nie cała. Tam wydawało mi się, że nie wiadomo, ile mi tego będzie potrzebne. Bulwy nie zasypujemy dość mocno, tylko tak delikatnie podsypujemy. I teraz tutaj Wam pokażę. One zaczynają już kwitnąć, co bardzo mnie cieszy. Tutaj zaraz spróbuję się dostać do nich, żeby Wam zademonstrować. No oczywiście to są jeszcze pączki, o, nierozwinięte. Liście tych begonii widać, że się różnią między sobą. Tutaj są na przykład takie ciemniejsze. Każda jakby odmiana ma inny troszeczkę kolor tych liści. Wzeszły mi wszystkie, słuchajcie, wszystkie begonie, wszystkie bulwy mi się wybudziły. U mojej mamy, która miała swoje bulwy, i mojego brata, jedna zaczynała nam troszeczkę gnić, ale nie wiem w sumie, czy udało jej się uratować. A trzy bulwy, które zamówiłam od razu, były lekko podgniłe, podgnite, podgniłe, były troszkę zepsute. <laughs> Już na samym początku, ale tych bulw było naprawdę dużo, bo było ich chyba ponad 40, bo to było, tak jak mówiłam, rozdzieliłyśmy to między trzy osoby, więc ja je sadziłam troszkę później, więc już nie reklamowałam, nie cudowałam z tymi bulwami, to były 3 sztuki, ale wszystkie, naprawdę wszystkie się wybudziły, u mojej mamy również. I też zaczynają kwitnąć. Może jak będę u niej, to oczywiście też zrobię Wam jakąś malutką aktualizację. Spójrzcie tylko, że niektóre z nich są mocno wyrośnięte, a niektóre są malutkie. Malutkie i tak wolno sobie rosną, ale rosną. Coś tam zaczyna się wybudzać. Kwitnie jedna, tutaj druga. Chyba ze 3 widziałam, że zaczynają kwitnąć. Jedną, kochani, złamałam, odłamałam, o chyba tą, całą łodyżkę i mówię, no świetnie, po prostu już była taka ładna, duża i wcisnęłam ją po prostu do tego włókna i ona tutaj się trzyma. Nie wiem, czy ten numer przejdzie i ona się tutaj przyjmie, no, w tym włóknie będzie dalej rosła, czy nie, ale na razie, oj, zgubiłam ostrość, ale na razie jest, nie widać, to już kilka dni trwa, nie widać, żeby padła zupełnie, więc może mi się uda ją uratować. Także trzeba uważać naprawdę z tymi begoniami, bo są delikatne. No i czekam na pierwsze kwiaty, jak tylko się pokażą, to już zrobię Wam taką szybką aktualizację. Spójrzcie, tutaj jest taka malutka, a już kwiaty się na niej pojawiają. Tak więc podsumowując, wybudziły się u mnie wszystkie bulwy. Trzy przyszły, były już lekko zepsute, więc ja ich nawet nie wsadzałam i jedna chyba u mojej mamy się delikatnie zaczynała psuć, ale możliwe, że została uratowana. Powiedziałam Wam, że polecam doniczki, jednak nie pudełko i tak luzem, bo ciężko jest je przesadzić. Ja myślę, że już powiem Wam albo dzisiaj, jeżeli mi się uda, albo jutro przesadzę je do skrzynek balkonowych i niech one już idą na balkon, bo ja tak biegam z tymi kwiatami, tak wystawiam w ciągu dnia, na noc chowam i tak w kółko. <laughs> Mam już po prostu tego troszeczkę dość i pozdrawiam Kasię, która też mi pisała, że dokładnie tak samo robi. I przy okazji Kasi bardzo dziękuję, bo nie miałam okazji zrobić tego tak tutaj. Dostałam od niej cudowny prezent na Wielkanoc, za co Kasiu jeszcze raz bardzo, bardzo z tego miejsca Ci dziękuję. Także Kasieńko i wszyscy inni, bo myślę, że nie tylko my mamy taki problem i biegamy z tymi kwiatami w tą i z powrotem. Mam nadzieję, że już te noce będą cieplejsze, że te wszystkie przymrozki się kończą. Przed nami jeszcze zimna Zośka, chociaż pozdrawiam wszystkie Zosieńki, bo one są kochane, cudowne, wspaniałe, <laughs> przynajmniej te, które mam tutaj u siebie na kanale, które się do mnie odzywają. Także ściskam mocno i wszystkiego najlepszego z okazji imienin, bo nie wiem, czy uda mi się wrzucić film jeszcze przed Waszymi imieninami. Także wszystkie Was ściskam, ściskam bardzo mocno. No tak wyglądają moje begonie, pokrótce. Nie wiem, jak powinny wyglądać w sumie, bo to pierwszy raz, kiedy wysadzam begonie z bulw, ale myślę, że nie jest najgorzej, skoro już zaczynają kwitnąć. Teraz już niech idą na swoje docelowe miejsca i myślę, że Że dadzą radę. No skoro już tak wyrosły, to myślę, że jakoś sobie damy radę. Aha, jeżeli chodzi o miejsce, bo tutaj dużo osób mnie pytało, jaki mam balkon. Ja mam balkon słoneczny, ale faktycznie mocno słoneczny, ale mam drzewa. Te drzewa mi sporo podrosły i one już od zeszłego roku troszkę mi ten balkon jednak zacieniają. Ja zawsze te begonie miałam gdzieś tak nisko postawione, mimo że balkon jest słoneczny, to gdzieś tam jednak troszeczkę tego cienia miały, więc, ale będziemy mieli okazję zobaczyć, bo jedna skrzynka będzie naprawdę w pełnym słońcu i zobaczymy, czy one sobie tam dadzą radę, czy nie. W zeszłym roku dały. Jedna sadzonka mi chyba padła, nie wiem czemu, wydaje mi się, że coś przelałam chyba. Natomiast dwie ładnie rosły, mimo tego, że były na pełnym słońcu, były przy ścianie, od której mocno grzało, było naprawdę gorąco, a one mimo wszystko sobie tam jakoś radę dawały. Dobrze, kochani, miała być szybka aktualizacja, oczywiście się rozgadałam. Zapraszam Was na mój Instagram. Wszystkie potrzebne informacje będziecie mieć w opisie. A teraz ściskam mocno, trzymajcie się cieplutko i do następnego. Pa, pa!